Dobry wieczór. <clears throat> Trzeci dzień z rzędu nagrywam chyba e, jadąc do pracy wieczorem. Mm, bo parę rzeczy mi się nasunęło do głowy. Co ona pijana idzie, kurde. Gdzie jej się prawie przewraca. W Norwegii też po ulicach chodzą pijani, wiecie. <clears throat> No dobra, no i tak. Yy, I zrobimy sobie taki wieczorek, jak to, yy, yy, jak to Roosevelt robił, yy, urabiał yy, amerykańską trzodę. Takie robił sobie czwartki z herbatką, czy z czymś tam, takie, takie te i, i on tam ludziom opowiadał takie różne dyrdymały tam, urabiał po prostu <clears throat> i uzasadniał im takie czy inne postępowanie polityczne. Oczywiście za zamkniętymi drzwiami całkiem inaczej ćwierkał, natomiast dla, dla gawiedzi <clears throat> jeszcze inaczej to wszystko tłumaczył. I ostatnio kiedyś tam z, z kolegą rozmawiałem, jak chciałbyś tego, właśnie czatowałem z nimi, mówi, jak chciałbyś tego czy tamtego kolegę naszego przekonać y, do tego czy do tamtego. No, trudno jest ignorantów przekonać do czegokolwiek, y, bo oni potrzebują, oni potrzebują autorytetów. I wtedy, gdybyśmy przejęli, y, przejęlibyśmy media, media, tak żeby, <clears throat> żeby móc w nich prowadzić odpowiednią propagandę, bo propagandę można prowadzić pozytywną bądź negatywną. Z punktu wyjścia słowo propaganda jest słowem negatywnym, natomiast propagandę można prowadzić pozytywnie, czyli urabiać, gawieć w tym kierunku, żeby im było dobrze. Natomiast nasze, y, y, nasi zdrajcy i, y, i nasza hołota, która rządzi w teren, na terenach okupowanych, to ona urabia gawieć w ten sposób, żeby im było gorzej. Czyli podatki trzeba płacić, tutaj musimy uroinie pomagać, tutaj trzeba y, szprycę przyjąć, bo to jest dla twojego dobra, tutaj musimy być zamaskowani. Y, no i, te, te, no i tak dalej, i tak dalej, te wszystkie bzdury z, z C O dwa, z globalnym ocieplieniem, to wszystko, wszystko, wszystko to jest, to ma swój jakby cel i, i prowadzona jest polityka w ten sposób, żeby gawieć była przygotowywana do odpowiednich rzeczy i podejmowała odpowiednie działanie, czy to podczas wyborów, czy podczas zakupu w sklepie, czy w inny, inny sposób, tak?
Yy, jak, jak, te, jak w tej reklamie. Kup, kup ciasteczko, wygraj coś tam, tak? Te takie, takie bzdury już kurwa urabiają. No już to, to, to się nawet nie wiem, bo ja oglądam, jak oglądam mecze i to, to, to czasami te, te reklamy polińskie wyskakują, to zresztą tu, tu wcale na, na norweskiej yy, w, ziemi wcale, w, w med, med, mediach norweskich wcale nie jest lepiej. Tu jest tak sama cenzura, tak samo to wszystko jest podobnie prowadzone, także też są te, te, te idiotyczne reklamy i, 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 i wizualizowane gawiedzi to czy tamto, żeby, żeby wybrali, tak? Taki czy inny produkt. No bo to, to się sprawdza. Oni tam mają konkretnych specjalistów, zatrudniają w tym, w tej dziedzinie i oni to wszystko po prostu wiedzą, jak prowadzić taką e, czy inną reklamę. No i w ten sam sposób prowadzone są właśnie te, te poli, polityka i tak dalej, i tak dalej. Także, także tak to wygląda. Bo przecież gdybyśmy przejęli władzę, to byśmy tutaj bardzo szybko, w ciągu kilku miesięcy, można by zaprząc do roboty odpowiednich, kurde, tak zwanych ekspertów i autorytety w takiej czy innej dziedzinie, które by im, by gawiedzi po, po, polińskiemu kurczakowi wytłumaczyły, dlaczego robimy teraz tak, a nie tak. Dlaczego C O dwa jest dobre, a ktoś tam pół roku wcześniej mówił, że parę miesięcy temu mówił, że jest niedobre, trzeba budować wiatraki, trzeba kurwa jakieś, tak jak u nas w, w tym, w Świętokrzyskim, z którego pochodzę, budują jakieś kur... nie wiem, no to, to takich kurwa bzdur to po prostu to, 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 to trzeba komicznie do tego podchodzić, bo to jest aż żenujące, że, że ludzie dają się w takie rzeczy wkręcać i ta, i ta prezydent Kielc, pożal się Panie Boże, z, z odpowiedniego klucza, jak, jak to ja nazywałem, Platforma Obywatelska, jak, jak ja to mówię? Już zapomniałem, jak ja, jak ja to mówię na tych, na tych, na tą hołotę. No ale dobra. No i, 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 ta, i tego typu rzeczy byśmy im wytłumaczyli, że, że te, teraz to jest już niedobre. Że teraz to jest już niedobre. I, i że węgiel jest dobry, i że węgiel, węgiel jest naszym podstawowym źródłem energii i, i na przykład podziemne zgazowanie węgla teraz będzie głównym głównym jakby dostarczycielem energii dla nas, tak? Będziemy tą energię sprzedawać, będziemy zarabiać na tym i ten. A nie zamykać kopalnie i sprzedawać dla innych krajów i tak dalej, i tak dalej. Nie oddawać złóż w obce ręce i tak dalej, i tak dalej, tak? Tak żebyśmy to wszystko tak przekabacili, żeby, żeby Poliński, no to już by było wtedy, nie byłby Poliński, byłby był Polski. Teraz jest Poliński, natomiast wcześniej, później, jakbyśmy mieli hipotetycznie, oczywiście, na co się nie zanosi w najbliższym czasie, bo, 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 bo niestety mamy tak, tak to wszystko wygląda, że, że, że niestety nie. Oczywiście marzyć można i powinno się. No i byśmy tak y, ubrali właśnie, y, no bo wiemy, że większość, większość, większość jest ignorantami, większość nie sprawdza, nie dokształca się, nie czyta, nie, y, nie interesuje się, tylko łykają wszystko y, to, co im powiedzą takie czy inne y, osoby, tak? Wyjdzie jakiś tam, nie wiem, Bartoszewski na przykład, nie? Gdzieś tam, kurwa, jakiś tam Bartoszewski wyjdzie i on ci powie, no teraz to robimy, to, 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 czy tamto, tak? Czy wyjdzie jakiś tam, wyjdzie Kalkstein, wyjdzie i powie, teraz tak i tak i tak, on teraz, kurwa, tutaj ten, a wszystkie rzeczy z tego globalnego ocipienia i to wszystko wprowadzali, jak byli u władzy. Wszystkie, wszystkie te tęczowe, wszystkie te inne, wszystko, wszystko wprowadzali, tak? Co tu jeszcze? No i, i teraz kolejna rzecz, byśmy wytłumaczyli takim osobom, że no jak to, ty taki patriota, a ty tutaj z banderowcami ręka w rękę będziesz szedł? No to pomyśl sobie, co ci ludzie, którzy są do tej pory nie, nie mają swojego, swoich, sw- swoich grobów, nie zostali normalnie pochowani, bestialsko zamordowani przez banderowców i ty z nimi w ręka w rękę idziesz, idziesz i walczysz na front? Chcesz iść walczyć? Szybko byśmy im przekręcili, kurczę, w odpowiednim kierunku. Także tak, tak trzeba. Oni to nie, no, Roosevelta, Roosevelta propagandę prowadził bodajże Edward, Bar, Edward Barney, czy Barnes, jakiś tam taki, no taki, no guru, można powiedzieć, propagandy lat dwudziestych, trzydziestych, od którego zresztą się uczył, sam Goebbels się uczył propagandy, więc oni też potrafili to dobrze prowadzić. I, I on wiedział, jak to wszystko, jak to wszystko, w jaki, w jaki sposób to wszystko prowadzić. A zobaczcie sobie teraz, jakie są teraz narzędzia o, o wiele bardziej zaawansowane, o, o których my jeszcze nawet e, laicy nie wiemy, a oni, a oni już to wykorzystują. Być może jakieś sygnały podprogowe przecież, czy jakieś inne rzeczy, tak? To jest wszystko, wszystko jest bardzo... No, oni to wszystko posprawdzali już, tak? Także to wiedzą, jak to prowadzić. No, także takie, takie rzeczy mi przyszły na myśl. I, i co? I byśmy prowadzili politykę y, zmierzającą do tego, żeby mieć jak najlepsze stosunki z każdym z naszych sąsiadów. Nie zamykalibyśmy granicy z Białorusią, handlowalibyśmy z Białorusią, handlowalibyśmy z Rosją, z ogromnym rynkiem. Y, Kupowalibyśmy broń tam, gdzie jest tańsza, nie tam, gdzie jest kurwa najdroższa i najgorsza, i której, której serwisowanie, żeby, żeby serwisować, trzeba wywieźć z powrotem do Stanów czy do Korei, bo tak kurde nasi, ci idioci kurwa u nierządu zamawiają, że broń, którą kupują, to, to żeby ją serwisować, to trzeba, trzeba to wywieźć i ta, ta broń jeszcze, to, to, te, te samoloty, czy czołgi, czy cokolwiek, to to wszystko kosztuje niebotyczne pieniądze. I jeszcze, jeszcze jedna rzecz mi się tutaj, zobaczcie, zobaczcie tylko jedna, jeszcze taka rzecz, która mi przyszła ostatnio do głowy, gdzieś tam ją luknąłem, że ileś tam Apache kupili, Apache, które, które są ponoć helikopterami ofensywnymi. Ofensywnymi, tak? Do, do czego im ofensywne? Jak mamy się bronić, to oni kurwa ofensywę chcą robić. Tak? I cały czas pierdolą jakieś tam te Bartosiaki i jakieś inne kurde cwele, Zychowicze i inne o przesmyku suwalskim. No. Tak, tak prowokują cały czas i urabiają właśnie takimi właśnie, o, wzięlibyśmy takich, takich, o Jezu, jak to zaśmierdziało, nie wiem, co to wylewali. Wzięlibyśmy takich Bartosiuków. Chodź tu, cwelu, kurwa, będziesz teraz nam tu gadał, kurde, wykorzystamy cię do tego i, czy do tego. Teraz, teraz jesteś, teraz jesteś naszą szmatą, tutaj będziesz robił, e, urabiał, urabiał naszych, mm, urabiał Polaków na odpowiedni kierunek, a nie na ten, co, e, za który ci wcześniej płacili.
No, także takie... I byśmy to wszystko szybko dość odkręcili. I wtedy on, on nie musi mi wierzyć, ten czy inny z rodziny, ten czy... Bo, bo ja już nie, nie zamierzam nikogo przekonywać do niczegokolwiek, bo, bo yy, szkoda, szkoda na to czasu, szkoda na to energii i szkoda na to yy, yy, wszystkiego po trochu, bo to się mija z celem. To jest to, co, to, co ja mówię, to każdy może sobie sprawdzać i może sobie, yy, i może sobie weryfikować. Natomiast większość ludzi tego nie sprawdza, słucha tego, co im powiedzą w radiu, czy w telewizji, czy gdziekolwiek indziej. Yy, czy gdzieś tam yy, wyczytają być może w jakichś, nie wiem, książkach czy artykułach napisanych przez takich i innych yy, dziennikarzy śledczych na zamówienie, tak? Przy odpowiedniej, pod odpowiednią sytuację polityczną w, dane, w danej chwili, tak? Także to, także tak to, tak to jest. I nie układalibyśmy się, nie układalibyśmy się, trzeba by prowadzić mądrą politykę generalnie. Nie układalibyśmy się z, z bandytami, którzy, którzy szkolą właśnie banderowców, czy którzy ochraniali banderowców, tak? Bo tak, bo tak robili, bo byli im w, te, w danej chwili potrzebni do, do, do tego czy innego prowadzenia wywiadu, czy agentury, czy innych rzeczy. Tak jak robi, robi, robiły to Anglia i Stany Zjednoczone w Niemczech Zachodnich, tak? Jak robili z, z wieloma nazistami, ludobójcami z drugiej wojny światowej, nazistowskimi, czy innymi, czy, czy dajmy na to nawet Andrzejem Wyszyńskim. No przecież Andrzej Wyszyński wyjechał do Stanów Zjednoczonych, bandyta i, i, i ludobójca sowiecki. Gorbaczow, gdzie Gorbaczow zmarł? No przecież nie zmarł agent, agent amerykański, judesejski. Gdzie zmarł? No przecież zmarł w, w Stanach Zjednoczonych, tak? Przecież nie za darmo tam, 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 tam mieszkał. Zrobił, zrobił tyle dla, dla rozmontowania Związku Radzieckiego, że, że tam go, tam pewnie miał ochroniarzy jeszcze na dodatek, kilku co najmniej. <clears throat> No, także tego, tak to, tak to, tak to wygląda. I no zobaczymy, może będziemy sobie robić takie wieczory, jak będzie mi przychodzić do głowy różne, różne tematy.
I będziemy, będę, będę coś tam mówił zawsze z rzeczy, które mi będą przychodzić do głowy, może bieżących, może historycznych, czy, czy tego, tego typu y, tematów. Może coś o zdrowiu powiem, zobaczymy. No, także y, może tyle na dzisiaj. O, proszę, szesnasta minuta się zbliża. Pozdrawiam osoby myślące i, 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 i dobranoc.